No tak w zeszłym roku było, ale dzisiaj, a ja obstawiam, że wejdzie. No, już taka jest dorosła. Proszę. O, nie wejdzie. No i to fajna kobyłka. Tam raz nie wystartowała, a raz biegała, była czwarta i na koniec ładnie nam wygrała. I pobiegnie w nagrodzie Dula 1600 metrów i myślimy, że na dzień dzisiejszy 1600 to dla niej jest akurat. No właśnie po to te klacze, proszę nie oddychać. Te klacze po to biegają tak na krótko, te takie bystrzejsze, że z myślą o wiosennej. I zobaczymy, jakby jej się tam udało złapać formę na ten pierwszy start, to następny start pewnie byśmy ją zobaczyli we wiosennej. Tak jak i Black Angel. I jakby dobrze przeszła też Gloria Gentis, to byśmy mieli aż trzy klacze. No dobra, to dzięki, dzięki. To i tak ona zrobiła duży postęp, bo w zeszłym roku weszła tylko jedną nogą nad zieloną trawę. No to fajna klaczka. Chyba jednak ten Gleneagles daje takie konie mocno pobudliwe i ciężko z nimi. Właśnie Adalen też jest po Gleneagles i zresztą takie same połączenie krwi.